Julka Wieniawa wstawiła zdjęcie z dzikim zwierzęciem, które jest uratowane, ale w pewnym rezerwacie i wpłynęła na nią pełna fala hejtu. Co sądzisz o robieniu zdjęć w takich rezerwatach?
Wiesz co, fala hejtów zawsze była, jest i będzie niestety. Takimi prawami rządzi się internet. Ludzie bardzo często hejtują, dlatego że nie rozumieją. Z tego co pamiętam, to Julka zainspirowała się zdjęciami Kingi Rusin, a wiemy, że obie panie są prozwierzęce absolutnie. I wiesz, no, jeżeli robisz sobie zdjęcie z małpką w cyrku, to ja jestem absolutnie na nie. Natomiast jeżeli robisz zdjęcie w rezerwacie, gdzie są zwierzęta pod opieką, zwierzęta, które nie mogą już samodzielnie żyć na wolności, bo równałoby się to z ich śmiercią, albo zwierzęta, które są pod ochroną w takich rezerwatach, to zrobienie sobie przyzwoitego zdjęcia właśnie z takim zwierzęciem, czy tak jak Julka z zebrą, czy chyba to był gepard, nie pamiętam, ma na celu propagowanie, dbałość o te zwierzęta i przypominanie ludziom, że tak naprawdę są istoty słabsze, o które powinniśmy zadbać.